Witam ponownie na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bezinteresownie, zrozumiale i rzeczowo. Nazywam się Sylwester Minko, jestem emerytowanym lekarzem, doktorem nauk medycznych, specjalistą w anestezjologii, w medycynie ogólnej, w medycynie bólu i w akupunkturze. To, o czym dzisiaj chcę mówić, to jest nie przypadek, ponieważ zainspirowała mnie do tego sytuacja w kręgu moich przyjaciół, moich znajomych, którą chcę krótko opisać, a potem powiem, co o tym dalej można sądzić. Otóż w moim kręgu przyjaciół znajdowali się dwoje lekarzy, którzy mieli dwójkę dzieci, bardzo pełni sukcesu. W każdym razie po mniej więcej 15-20 latach małżeństwa, dokładnie szczegółów nie znam, żona oświadczyła mu, że odchodzi od niego. Dlaczego? Okazało się, że ona była na spotkaniu ileś tam 25 lat po maturze, czyli 30 lat po maturze i spotkała młodego człowieka z tej samej klasy, który powiedział jej, że on był w niej cały czas zakochany, a ona też w nim. Ale w jakiś sposób drogi ich się rozeszły, oni o tym nawzajem nie wiedzieli. Bali się sobie to powiedzieć, w jakiś sposób dać do zrozumienia jeden drugiemu, że tak właśnie jest. I jakie stąd wnioski wynikają, bo ponieważ właśnie dla młodych ludzi w tym czasie ich losy mogłyby się zupełnie inaczej rozwinąć, mogli być bardziej szczęśliwi, bo jak się okazało, ona właściwie z tym swoim mężem, którym żyła 15 czy 20 lat, no nie była tak bardzo szczęśliwa, jakby sobie życzyła. Oni pracowali bardzo intensywnie, były to dwie różne osobowości. Ta kobieta była bardzo, bardzo, bardzo zdolna, niesamowicie inteligentna. W każdym razie on, jednym z najlepszych lekarzy ogólnych tutaj w Niemczech i niczego im nie brakowało. Miały piękny dom, jeździli sobie na urlop i właśnie w czasie takiego urlopu w jednym z krajów trochę cieplejszych niż Europa Środkowa właśnie oświadczyłem mu, wiesz co, ja od ciebie odchodzę.
Ciekawe, że najczęściej mówią takie rzeczy kobiety. To znaczy kobiety odchodzą częściej niż mężczyźni. I to tak właśnie przeciętnie po 15 latach małżeństwa. Ale nie o to w tej chwili chodzi. Chodzi o to, jak zrozumieć, że ktoś nie tylko jest naszym przyjacielem, ale też jest w nas zakochany, gdzie jest ta granica, po której można powiedzieć, że tutaj chyba jest coś w tym, co jest ważne. <clears throat> I to jest kilka takich wskazówek czy czynników, które na to wskazują, żeby można było wcześniej rozpoznać właśnie, że coś się między tymi dwoma ludźmi dzieje. Takim pierwszym objawem tego jest to, że ta osoba lubi ciebie takim, jaki jesteś. Może masz krzywy ząb, może lekko zezujesz, może masz nie taki kolor włosów, jak wszyscy lubią, ale właśnie taką ciebie, czy takim ciebie ta osoba lubi. Nawet może swoim zachowaniem możesz mieć pewne jakieś ogólnie nieakceptowane sposoby zachowania, ale właśnie ta osoba ten właśnie sposób zachowania lubi. Nawet kiedy jesteś w złym nastroju, nawet kiedy jesteś chory, kiedy i twoja osobowość, i twój wygląd, kiedy jesteś może źle uszminkowana, czy w ogóle nie masz żadnego makijażu, czy może nawet farbujesz włosy na kolor niekonwencjonalny, co się coraz częściej zdarza. No nie będę mówił tutaj o tatuażach, czy o tych różnych piercingach, które stały się takie modne, no ale jeżeli ktoś to lubi i takim właśnie, taką osobowość, jaką ty, właśnie to jest jeden z takich elementów, że powiedzieć, aha, tu może coś jest więcej niż tylko znajomość czy przelotna przyjaźń. Taki inny punkt tego to jest, że ta osoba respektuje to, co dla ciebie jest ważne i interesuje się tym, co dla ciebie jest ważne, że to jest też dla niego ważne. To, że twoja babcia czy ciocia zachorowała, którą bardzo lubisz, którą bardzo cenisz i to cię martwi, jego też to będzie martwiło. Nie tylko pokaże, a no to szkoda, że, ale i spyta, a jak się ciocia czuje, a jak się ta babcia czuje, ile ona ma lat. To jest takie wykazywanie pewnego współczucia.
I nie bagatelizuje twoich ważnych, ach, tam babcia, przecież ona już ma 99 lat i nie. To jest, jeżeli coś jest dla ciebie ważne, czy nawet jeśli chodzi o twój egzamin, czy a na pewno zdasz go, na pewno nie będzie żadnych problemów, to trzeba, a jak jesteś przygotowana, a może ci w tym mogę pomóc, w jaki sposób te rzeczy, które są dla ciebie ważne, są dla tej drugiej osoby tak samo ważne. Innym takim punktem, gdzie jest szukanie bliskości, i to nie tylko tej cielesnej, powiedzmy, trzymanie się za rączkę, pod pachę, pocałunki, pieszczoty czy inne rzeczy, ale też duchowo. Kiedy na przykład zatelefonowanie do ciebie, nawet o jakiejś porze, która zupełnie nie jest, ponieważ chcę jednak z tobą w jakiś sposób obcować. To są typowe, długie, długie rozmowy przez telefon. Przypominam sobie z moich <laughs> jeszcze młodych czasów, że to nie jest tylko, ach, wiesz, to tego załatwione, prawda? Że jest jednak ta potrzeba bliskości. Jeżeli się, nie, że gdzieś tam przerwy w kontaktach, a wiesz co, ja teraz jadę tam czy owam, gdzieś mam inne sprawy, w nawiasie ważniejsze niż ty, do załatwienia, także będziemy mieli tą przerwę. Nie, to jest właśnie taka potrzeba bycia w stałym kontakcie. I to jest też bardzo ważny element. Co jeszcze? No pewne, w życiu ważne są nie tylko sprawy wielkie, ale nawet takie drobne, drobne radości. Powiedzmy te kwiatki dla Ewy, które kiedyś się przynosiło na Dzień Kobiet raz w roku, może troszeczkę częściej. Może jakiś wspólny obiad czy kolacja przy świecach gdzieś tam w jakiejś ładnej restauracji. Zaproszenie do teatru, zaproszenie do kina, zaproszenie na jakąś wspólną wycieczkę, czy pobyt w innym mieście, czy to są rzeczy, które można jako takie małe radości. Nawet mały wierszyk na twoje urodziny, czy mały prezent. To nie muszą być diamentowe pierścionki za ileś tam tysięcy dolarów, ale mały, drobna rzecz, a cieszy. Następny punkt, gdzie trzeba sobie to też powiedzieć, słucha ciebie i pyta. Znaczy nie, no to powiedz, jak się czujesz i teraz kobieta mówi 2 godziny, a on potem mówi, a no właśnie, tylko mniej, co myślisz, co czujesz, co przeżyłeś, co przeżyłaś. To jest taka możliwość tego, żeby widzieć świat twoimi oczami.
Jak ty myślisz? Jaki twój jest pogląd na to czy na tamto? Dlaczego? To nie musi być spór polityczny czy jakiś inny, ale twoje poglądy na życie, które co jest dla ciebie ważne, prawda? I to jest nie, że no to opowiadaj, a ja będę słuchał i myślał o niebieskich migdałach, ale to można się w to włączyć i to jest istota dialogu czy dysputy. I wreszcie, co chyba w tej sprawie tych dwóch ludzi, którzy spotkali się po 25 czy 30 latach, nie miało miejsca, oni nie powiedzieli sobie o tym, co czują. Gdyby ona jemu, a on albo on jej powiedział, słuchaj, ja ciebie kocham i to, co robisz, się mnie interesuje i to, co myślisz, mnie też interesuje, ale tego sobie nie powiedzieli, odważyli się to sobie powiedzieć po 25 latach. I to jest ten punkt, że to nie jest tylko, co się czuje, to trzeba po prostu powiedzieć. I naturalnie mamy tą wewnętrzną obawę, że ktoś powie, no tak, no ja nie chcę być odwalony, tak powiem, to boję się jeszcze powiedzieć, prawda? Ja miałem taką sytuację jeszcze przed pójściem na studia, że no, powiedzmy, wyjawiłem swoje uczucia do pewnej młodej dziewczyny, która była dwie klasy niżej ode mnie, no a powiedziałem, nie, nie, ale to samo, powiedzmy, sama reakcja mówiła mi, że to nie jest to i zresztą nie wiadomo, czy by się to wszystko utrzymało, ale w każdym razie trzeba powiedzieć, nie bać się. No jak nie, no to trudno, to wiemy, gdzie jesteśmy, w jakiej sytuacji się znajdujemy, możemy przecierpieć to 2-3 miesiące, to też daje też jest pewne pozytywne przeżycie, że właśnie cierpię, a więc jestem. I powiedzmy rozejrzeć się, czy spotkać innych ludzi, którzy może też nam odpowiadają. I wreszcie taki właściwie najważniejszy punkt, kiedy już się troszeczkę znamy, przebywamy ze sobą, zaczynamy mówić w liczbie mnogiej. To znaczy nie słowo ja dominuje, tylko słowo my. I to jest niesamowicie ważne. I to w tym momencie zaczyna się już jakaś taka perspektywa przyszłości. Jeżeli jedna osoba mówi, a wiesz, ja idę tam, a ja pójdę tam, a ja zrobiłem tam, a ja planuję to czy tamto, a dlaczego nie my planujemy to czy tamto?
My myślimy tak, albo my jedziemy tam, albo my mamy takie poglądy, my. Nie? Jeżeli to wszystko pasuje do siebie, jeżeli te, powiedzmy, parę z tych elementów jest rzeczywiście takich, jak powiedziałem, to wtedy można powiedzieć, właściwie odpowiedź na pytanie, czy to jest przyjaźń, czy, o, <laughs> rymuje się nawet, odpowiedź na pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie. W tym momencie ta odpowiedź na to pytanie zaczyna być, czyli powiedzmy wygląda na to, że jest dosyć jednoznaczna. <laughs> Sobie zrobiłem parę jeszcze notatek. Dlaczego kobiety, ale powiedzmy to jest jeden punkt, ponieważ mam trochę czasu, to jeszcze muszę powiedzieć, dlaczego jest taka sytuacja, że to kobiety kończą, a nie mężczyźni, przede wszystkim kobiety kończą. Ponieważ one chcą być widziane, a nie traktowane jak jakiś przedmiot, krzesło, fotel czy stół w domu, a to się niestety często dzieje, że <laughs> po prostu żona jest. Żona jest. Ale żeby ją doszedł, a masz dzisiaj nową suknię, a ta fryzura mi się bardziej podoba, a powiedzmy to jak się teraz ubrałaś, bardzo mi pasuje. I to trzeba być po prostu to małe zwrócenie uwagi, jak ta osoba, jaka ta osoba, ach, zrobiłaś fantastyczny obiad, czy ja wiem co jeszcze. Kobiety czują się czasem, że ich własne potrzeby są zaniedbywane, że przez to, że są razem z mężem i odwrotnie naturalnie też, że ich własne potrzeby no, nie stoją gdzieś tam, powiedzmy, na pierwszym miejscu. Potem jest taki punkt, że jest brak więzi czy wspólnoty. Każdy robi swoje i się specjalnie jeden drugim nie interesuje. To są rzeczy, które potem wykazują, jeżeli nawet kobieta jeszcze kocha, ale partner jest taki, no powiedzmy, jakbym to nazwał, oziębły, to może też być jednym z tych powodów, że ona odchodzi.
Jest często tak, że my już powiedzmy, że to wszystko płynie tak, jak płynie, że każdy zajmuje się swoimi sprawami i nie zwraca uwagi na tą drugą osobę. Już są rzadkie te wyjście gdzieś tam wspólne, że rzadkie jest jakaś wspólna kolacja, czy kwiaty, czy inne rzeczy, czy małe upominki, o których zresztą w poprzednim części tego mówiłem. No myślę, że na ten temat chyba dzisiaj już skończę. Także młodzi ludzie, pamiętajcie, jeżeli myślicie, że to jest ta, albo że to jest ten wasz przyszły możliwy partner, to spróbujcie na podstawie tych właśnie punktów. Możecie być właściwie spokojni, że no, może to być właśnie partner na całe życie. Myślę, że się Państwu to może spodobać. Jeżeli tak jest, jeżeli nie zanudziłem, to podzielcie się tym wideo swoimi przyjaciółmi, znajomymi. Jestem ciekaw Waszych komentarzy i czekam na dalsze sugestie dotyczące następnych tematów, czy to w dziedzinie medycznej, czy to w dziedzinie, powiedzmy, pozamedycznej, chociaż wszystko to jedno jest z drugim splecione, ponieważ problemy, czy to w możliwym partnerstwie prowadzą do rozczarowań, prowadzą do depresji i z tego powodu ludzie meldują się u lekarza, tak samo jak przed rozpadem związków, wspólnych związków. Dziękuję za dzisiaj, do usłyszenia i do zobaczenia.